Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj znowu nieco inaczej. Ostatnio były pomidory, dzisiaj mamy słonecznik. W dzisiejszym odcinku zabiegi fungicydowe właśnie w słoneczniku. Dzisiaj o zabiegach fungicydowych w słoneczniku, kiedy je wykonać, jak je wykonać i jakimi preparatami. Ale taka ciekawostka na wstępie. Słonecznik posiada fototropizm. Co to oznacza? Że ta główka słonecznika w chwili obecnej patrzy w tym samym kierunku co ja, czyli w kierunku słońca. W momencie, kiedy słońce będzie przechodziło, słonecznik będzie się nam odwracał. Poza tą ciekawostką przejdźmy do sedna sprawy, czyli do zabiegów fungicydowych. Jakie choroby występują w słoneczniku? Choroby w słoneczniku, te najbardziej istotne, które mają największy wpływ na plonowanie, to te same choroby, które występują w rzepaku ozimym. I właśnie z tego miejsca na każdym filmiku to powtarzamy, na każdym kroku to mówimy do znudzenia. Nie warto wrzucać słonecznika oleistego w zmianowanie, gdzie występuje rzepak ozimy. I właśnie przyczyną tego jest to, że mamy ogromny problem z chorobami na słoneczniku i w rzepaku. Jakie to choroby? Choroby, które są identyczne w przypadku rzepaku i słonecznika, to dwie podstawowe, mianowicie zgnilizna twardzikowa, czyli te typowe sklerocja, które występują w późniejszym czasie w łodydze, gdzie łodyga robi nam się pusta, rzepak nam wylega. Ta sama choroba występuje w słoneczniku. Łodyga, ta gruba łodyga, która tu występuje, robi się pusta, wytwarzają się tam sklerocja i słonecznik nam wylega. Kolejna choroba, która występuje i w słoneczniku, i w rzepaku, to szara pleśń. O ile w rzepaku możemy ją bez problemu zwalczyć, a nawet kiedy występuje, to występuje w ostatnim momencie, czyli w momencie dojrzewania, nie jest już na tyle znacząca, to o tyle w słoneczniku jest dużo bardziej znacząca, ponieważ szara pleśń powoduje nam tutaj zgnicie dna kwiatowego i tak naprawdę te łebki, koszyki nam zostają ucinane i opadają i tracimy plon, który budowany jest tylko i wyłącznie przez koszyczek kwiatowy. I ostatnia choroba, która już niekoniecznie występuje nam na rzepaku, występuje tylko i wyłącznie na słoneczniku, jest to plamistość łodygi, czyli tak naprawdę ona występuje tutaj na łodygach, prowadząc do rozlewania się plamy i zasychania łodygi, co wiąże się z mniejszym przewodzeniem wody, składników pokarmowych i ostatecznie do wylegnięcia właśnie słonecznika. Choroby mniej znaczące w słoneczniku, czy to alternarioza, czy cylindrosporioza, czy mączniak prawdziwy, mączniak rzekomy, to tak jak w przypadku rzepaku są to choroby mniej znaczące, których niekoniecznie chciałbym poruszać szczególnie w tym odcinku. Kiedy zwalczamy choroby? Tutaj mamy egzemplarz pokazowy, mianowicie taka roślina mająca około metra, metru metra 20 i faza BBCH 55, czyli to dno kwiatowe, ten kwiatostan zaczyna oddzielać się od najmłodszych liści. Wtedy jest najlepszy moment na wykonanie tego zabiegu, czyli faza BBCH 55, czyli adekwatnie, tak jak w przypadku rzepaku jest to faza zielonego pąka, tak w przypadku słonecznika jest to oddzielający się kwiatostan do góry. Dlaczego w takiej fazie wykonujemy zabieg? Jeden bardzo prosty i ważny powód, mianowicie bezproblemowy wjazd opryskiwaczem. Nie powodujemy obłamywania słonecznika, ponieważ przy takiej wysokości możemy bez problemu wykonać ten zabieg. No i oczywiście, jeżeli byśmy chcieli wykonywać w takiej fazie, to po pierwsze nie wjedziemy zwykłym opryskiwaczem, musimy mieć opryskiwacz czudłowy, ale z drugiej strony w momencie, kiedy już te rośliny zaczynają kwitnąć, to już zalążki grzybów znajdują się na tej roślinie. Ten pyłek jest tak naprawdę tylko pożywieniem, więc już jest za późno na zwalczanie tych chorób. I teraz jak zwalczać? Jakimi substancjami, jakimi preparatami? Tak jak wiecie doskonale Państwo, 46 hektarów naszego poligonu mamy zastosowane trzy technologie zwalczania. Zobaczymy, która jest najlepsza, która w największym stopniu ograniczyła nam wystąpienie chorób i w ostateczności, która przyniosła najlepszy efekt plonotwórczy. I w następnym roku oczywiście będziemy przedstawiać tą najlepszą, tą przetestowaną, która przynosi najlepszy efekt. I teraz tak, tak jak ciągle powtarzam w tym odcinku, że porównujemy te choroby do chorób rzepaku, zwalczanie też porównujemy do zwalczania chorób w rzepaku i podobnie tutaj jest z substancjami aktywnymi. Co prawda tych substancji jest dużo mniej zarejestrowanych w słoneczniku, jest dużo mniej preparatów, bo wiadomo, są to procesy rejestracyjne, jest to nowa uprawa, więc w Unii Europejskiej jeszcze te substancje nie zostały do końca porejestrowane, ale na pewno możemy skłaniać się do podobnej ochrony jak w rzepaku. Jednak jeśli mówimy o substancjach aktywnych czy preparatach, które są zarejestrowane, to tutaj mamy do dyspozycji protiokonazol, fluopyram, azoksystrobina, difenokonazol. To są te główne cztery substancje, które mamy zarejestrowane do zwalczania tych chorób. Czyli przekładając to na preparaty, mamy tutaj doskonałe rozwiązanie, mianowicie Propulse w dawce 1 litr na hektar. To jest doskonałe rozwiązanie w rzepaku, najlepsze rozwiązanie do zwalczania zgnilizny twardzikowej i podobnie będzie właśnie w słoneczniku. To jest jedno rozwiązanie, które możemy zastosować. Kolejne rozwiązanie Amistar Gold Max, mianowicie azoksystrobina połączona z difenokonazolem. To jest kolejne bardzo dobre rozwiązanie, które mamy drugie na Ludowicach do zastosowania i trzecie, o którym podejrzewam, że będziemy mówić w kolejnym okresie wegetacyjnym, kiedy już ten preparat zostanie zarejestrowany. W chwili obecnej mamy go jedynie na testach, żeby przetestować, jak wyjdzie w konfrontacji z tymi dwoma, które mamy już zarejestrowane. Podsumowując to wszystko, tak naprawdę o ile problem chwastów w słoneczniku jest bardzo duży, bo mamy mało substancji i nie wiemy do końca, jak to robić. Po drugie, duży problem z wyborem odmian, co wspominaliśmy w odcinku z Łukaszem Winieckim, który wspominał o tych różnych odmianach, różnych stopniach odporności na różne herbicydy. To tyle w przypadku fungicydów. Wydaje mi się, że ta książka jest naprawdę bardzo mocno odkryta, ponieważ mamy podobne choroby do rzepaku, podobne preparaty, wręcz te same, więc zwalczanie tych chorób nie powinno przysparzać nam problemu. Jedynie powinniśmy pamiętać o tej fazie rozwojowej, o preparatach, które możemy zastosować i będziemy mieli czyste plantacje bez porażenia przez choroby, które wymienialiśmy. To na tyle. Myślę, że w kolejnych odcinkach spotkamy się również na plantacji słonecznika, ponieważ jest to bardzo ciekawy temat, a tymczasem do zobaczenia.